Słuchaj, Lechia cię wypatrzyła, że jak rzucasz auty, dzień dobry, to wchodzisz na boisko.
Szacun.
Także dzisiaj musimy na to przypilnować.
Przyznam szczerze, że jak Lechia patrzy na to, że ja auty źle rzucam, to
Bo daleko rzucasz, to wiesz, jakbyś źle rzucał, to by nie zwrócili na to uwagi, nie? Żebyś miał...
naprawdę nie mają gorszych rzeczy do problemów.
Słuchaj, tak jest okej, tak jest okej, nie?
No dwie nogi na linii.
Jak masz przed linią albo na linii, nie? Ale jakbyś miał obie nogi w środku.
Ale dzisiaj, panie sędzio, jest taki plac, że ja tych autów nigdy nie wyjadę. To zobaczmy, jakie tu jest boisko.
A, no to okej, to nie mamy problemu. To wiesz, to ja
Ale tu jest plac. No okrutnie, okrutnie dobry plac jest.
Euro 2012.
Yeah. Which games they played here?
Spain, Italy.
Here they played here?
Yeah.
The pitch, the length and the...
No, they are always all the same.
Yeah?
No, it look like bigger
Yeah.
Yeah, maybe this impression.
than.
Powodzonka, jazda!
Tu, w drugą stronę, w drugą stronę.
Szczepan, my też?
Trzymaj się.
Czekam, czekam jeszcze.
Ekstraklasa.